Życie jest podróżą pełną możliwości i wyzwań, w której każde dokonane przez nas wybory mogą otworzyć drzwi do nowych doświadczeń i nauki. W świecie, który nieustannie się zmienia, kluczowe jest, abyśmy poszukiwali sposobów na poszerzenie naszych horyzontów, zarówno w sferze osobistej, jak i zawodowej. To zaproszenie do refleksji nad tym, co tak naprawdę oznacza odkrywanie nieznanego, wychodzenie z rutyny i odwaga w podejmowaniu nowych przygód. Mając to na uwadze, zanurzmy się w temat, który, choć wymagający, może być niezwykle satysfakcjonujący i wzbogacający. W ciągu następnych kilku minut omówimy, jak ta eksploracja może objawiać się w różnych obszarach życia, prezentując praktyczne strategie i inspirujące historie, które pokazują, że zmiana jest nie tylko możliwa, ale także pożądana. Ta podróż nie dotyczy tylko wielkich decyzji. Często to małe kroki prowadzą nas do wielkich przemian. Dlatego przygotuj się na rozmowę, która może zmienić Twoją perspektywę. Eksplorowanie nowych horyzontów to więcej niż tylko prosta fraza. To podejście do życia, które zachęca nas do kwestionowania, uczenia się i rozwoju. Porozmawiajmy o tym, co ten koncept naprawdę oznacza i jak stosuje się w różnych kontekstach, od kariery po relacje osobiste. W trakcie tej podróży podkreślimy znaczenie ciągłego wzrostu i jak może on nas wzbogacić w sposób, którego nigdy nie mogliśmy sobie wyobrazić. Przyjmując nowe doświadczenia, możemy stać się pełniejszymi wersjami samych siebie, a to właśnie chcemy wspólnie odkrywać. Na koniec przedstawimy inspirujące przykłady osób, które odważyły się zmienić swoje życie, pokazując, że transformacja jest nie tylko możliwa, ale również dostępna dla nas wszystkich. Dlatego przygotuj się na głęboką i motywującą refleksję, która zachęci cię do działania i poszukiwania własnej drogi odkrywania. Idea podejmowania ryzyka poza to, co znane i komfortowe, nie dotyczy tylko podróżowania do nowych miejsc, ale także otwierania się na doświadczenia, które nas transformują. Kiedy mówimy o nowych horyzontach, odnosimy się do stanu umysłu, który popycha nas do poszukiwania tego, co leży poza tym, co już znamy. To poszukiwanie może manifestować się w różnych obszarach, od nowej kariery po rozwijanie umiejętności, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Szybkie zmiany w technologii, gospodarce i relacjach międzyludzkich wymagają od nas, abyśmy zawsze byli gotowi do adaptacji i ewolucji. Koncept eksploracji nowych horyzontów staje się zatem niezbędnym narzędziem dla rozwoju osobistego i zawodowego. Opuszczając naszą strefę komfortu, nie tylko poszerzamy nasze możliwości, ale także stajemy się bardziej odporni na przeciwności. Ta odporność jest kluczem do stawienia czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze, i jednocześnie pozwala nam odkrywać nowe aspekty siebie. To w tym procesie nabywamy cennych umiejętności, które wykraczają poza wiedzę techniczną. Pewność siebie, którą zdobywamy, stawiając czoła nowemu, zmienia nasze postrzeganie siebie i w konsekwencji naszą interakcję z innymi. Każdy mały postęp umożliwia nam stawienie czoła większym wyzwaniom, tworząc pozytywny cykl nauki i odkrywania samego siebie. W wielu sytuacjach strach może być jednym z głównych przeszkód, które powstrzymują nas przed zrobieniem pierwszego kroku. Niepewność co do tego, co nas czeka, wywołuje lęk i wahanie, ale to właśnie w tym momencie powinniśmy pamiętać o potencjale, który tkwi w każdym z nas. Pokonanie tego strachu jest kluczową częścią procesu odkrywania. Gdy uznajemy, że zmiana niesie ze sobą nie tylko ryzyko, ale także możliwości, jesteśmy w stanie przekształcić lęk w motywację. Budowanie odpornego sposobu myślenia pozwala nam postrzegać zmianę jako szansę na rozwój, a nie jako zagrożenie. To właśnie w tym momencie następuje prawdziwa transformacja i zaczynamy dostrzegać świat nowymi oczami. Na końcu ważne jest, aby podkreślić, że podróż odkrywania nowych horyzontów nie odbywa się w samotności. Połączenia, które pielęgnujemy w trakcie tej drogi, są niezbędne dla naszego rozwoju. Angażując się w społeczności i grupy, które dzielą podobne zainteresowania, poszerzamy nasze możliwości i uczymy się z doświadczeń innych. Te interakcje zapewniają nam wsparcie emocjonalne oraz sieć wsparcia, która jest kluczowa w momentach przejścia. Tak więc każda historia sukcesu, którą napotykamy na tej drodze, inspiruje nas i motywuje do dalszego działania, zawsze w poszukiwaniu następnego horyzontu, który na nas czeka. Ten koncept odnosi się do poszukiwania doświadczeń, które kwestionują status quo, które stymulują rozwój i ewolucję. Wyobraź sobie sytuacje, które wymagają od ciebie wyjścia z tego, co znajome i komfortowe. Może to być nowa praca, kurs, który zawsze chciałeś ukończyć, a nawet podróż do nieznanego miejsca. Każde z tych doświadczeń niesie ze sobą możliwość nauki i samopoznania, prowadząc cię do lepszego zrozumienia samego siebie i swoich celów. Znaczenie dążenia do osobistego rozwoju jest nieocenione. Często ograniczamy się do powtarzalnego cyklu aktywności, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo może nas to uwięzić. Eksplorując nowe horyzonty, pozwalasz sobie doświadczyć różnorodności świata i nieskończonych możliwości, jakie on oferuje. Ten proces nie tylko wzbogaca twoje życie, ale także promuje ciągły rozwój, który jest niezbędny w świecie nieustannie się zmieniającym. Każdy krok poza strefę komfortu to krok w kierunku odkrywania nowych pasji, umiejętności, a nawet nowych relacji, które mogą być kluczowe dla twojej drogi. Pozwalając sobie na doświadczanie wyzwań, stajesz się bardziej elastyczny i otwarty na zmiany. To nie tylko zwiększa twoją pewność siebie i poczucie własnej wartości, ale także poszerza twoją sieć kontaktów. Nowe interakcje pojawiają się, gdy angażujesz się w różne aktywności, co pozwala ci poznać ludzi, którzy mogą wzbogacić twoje życie zarówno zawodowo, jak i prywatnie. Networking, często niedoceniane, jest potężnym narzędziem, które może otworzyć drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. Ponadto zaangażowanie się w społeczności lub grupy, które dzielą twoje zainteresowania, może być niezwykle korzystne. Te połączenia nie tylko oferują wsparcie emocjonalne, ale także stwarzają możliwości nauki i rozwoju. Otaczając się osobami o podobnym sposobie myślenia, tworzysz sprzyjające środowisko do eksploracji i rozwoju. Lęk jest naturalną emocją, ale nie powinien być nieprzezwyciężoną przeszkodą. Zidentyfikowanie, jakie są te powszechne lęki i stawienie im czoła za pomocą skutecznych strategii może zrobić ogromną różnicę. Techniki takie jak pozytywna wizualizacja i praktyka odporności pomagają budować silny umysł, zdolny do radzenia sobie z przeciwnościami. Każdy mały krok podjęty w celu przezwyciężenia tych lęków to zwycięstwo, które się kumuluje, przygotowując cię na większe i bardziej znaczące zmiany. Ważne jest, aby wiedzieć, dokąd chcesz dotrzeć, zanim zrobisz pierwsze kroki. Dobrze zdefiniowane cele działają jak mapa, która prowadzi twoją podróż. Nie tylko oferują kierunek, ale także pomagają mierzyć postępy na drodze. Pomyśl o czymś, co zawsze chciałeś zrealizować. Niezależnie czy to nauka nowej umiejętności, zmiana kariery, czy nawet podróż w nieznane miejsce. Ustalając konkretne cele, takie jak chcę nauczyć się grać na gitarze w 6 miesięcy lub chcę odbyć podróż międzynarodową do końca roku, dajesz sobie konkretna motywację i cel dla swojej eksploracji. Jeśli twoim celem jest nauczenie się nowej umiejętności, poszukaj kursów online, samouczków lub książek, które mogą ci pomóc w tej podróży. Jeśli celem jest zmiana kariery, zbadaj wymagania nowej dziedziny, nawiąż kontakty z profesjonalistami z branży i rozważ odbycie stażu lub wolontariatu, aby zdobyć doświadczenie. Planowanie nie ogranicza się tylko do tego, co musisz się nauczyć, ale także do praktycznych kroków, aby osiągnąć swoje cele. Dobrze zorganizowany harmonogram może być potężnym sojusznikiem, pozwalającym na wizualizację postępów i dostosowanie trasy w razie potrzeby. Weź udział w wydarzeniach, warsztatach lub grupach dyskusyjnych związanych z Twoim celem. Te interakcje mogą nie tylko dostarczyć cennych informacji, ale także stworzyć współpracujące środowisko, w którym możesz wymieniać pomysły i doświadczenia. Kiedy otaczasz się ludźmi dążącymi do rozwoju, Zbiorowa motywacja może pchnąć cię do przodu, nawet w trudnych chwilach. Często to, co powstrzymuje nas od postępu, to lęki, które żywimy. Rozpoznanie tych lęków to pierwszy krok do ich stawienia czoła. Lęki takie jak porażka, odrzucenie czy niepewność są powszechne, ale nie mogą stać się nieprzekraczalnymi barierami. Techniki takie jak pozytywna wizualizacja, praktyka świadomego oddychania i stopniowe stawianie czoła sytuacjom wywołującym lęk mogą być niezwykle skuteczne. Odporność odgrywa w tym kontekście kluczową rolę. Uczy nas, że wyzwania są okazjami do nauki i rozwoju. Każdy krok w kierunku Twoich celów zasługuje na uznanie, ponieważ te zwycięstwa, choćby najmniejsze, zasilają Twoją motywację i wzmacniają Twoją pewność siebie. Przejście do nowych horyzontów może być wyzwaniem, ale z odpowiednim wsparciem emocjonalnym i świadomością, że każdy postęp się liczy, znajdziesz siłę, aby kontynuować. Ta podróż nie dotyczy tylko osiągnięcia celu, ale stawania się najlepszą wersją siebie każdego dnia. Patrząc wstecz, zauważysz, że prawdziwa transformacja zachodzi nie tylko w wynikach, ale także w lekcjach, które zostały wyciągnięte i w doświadczeniach przeżytych na tej drodze. Te uczucia są powszechne i tak naprawdę mogą być postrzegane jako oznaki, że wkrótce wkroczysz w nową fazę rozwoju. Rozpoznanie tych lęków to pierwszy krok do ich przezwyciężenia. Ignorowanie strachu nie sprawi, że stanie się on mniej realny. Wręcz przeciwnie, stawienie mu czoła pozwoli ci iść naprzód. Nazwając i rozumiejąc to, co cię przeraża, zaczynasz demontować jego moc nad sobą. Wyobraź sobie, że z sukcesem przeżywasz nowe doświadczenie. Wizualizacja pozytywnych sytuacji może pomóc w stworzeniu proaktywnego nastawienia i zmniejszeniu lęku, który często towarzyszy zmianom. Dodatkowo, akt pisania o swoich lękach może być wyzwalający. Kiedy zapisujemy na papierze to, co nas dręczy, jesteśmy w stanie spojrzeć na te myśli w sposób bardziej obiektywny. To proste ćwiczenie może pomóc zdemistyfikować to, co wydaje się nie do pokonania, pozwalając zobaczyć, że wiele z twoich lęków jest w rzeczywistości tylko iluzjami stworzonymi przez umysł. Ta umiejętność może być rozwijana z czasem i praktyką. Stawiając czoła małym wyzwaniom każdego dnia, zaczynasz trenować swój umysł i ciało, aby radzić sobie z bardziej skomplikowanymi i wymagającymi sytuacjami. Każdy mały krok w kierunku przezwyciężenia strachu przyczynia się do budowy solidnej podstawy zaufania, która będzie kluczowa, gdy napotkasz bardziej znaczące zmiany. Rozmowa z przyjaciółmi, rodziną lub mentorami na temat swoich niepewności może zaoferować nowe perspektywy i zachętę. Często ci, którzy nas otaczają, już stawiali czoła podobnym lękom i mogą podzielić się swoimi doświadczeniami oraz strategiami ich pokonywania. Nie lekceważ mocy społeczności. Bycie otoczonym przez ludzi, którzy wierzą w ciebie i twoją zdolność do zmiany, może być potężnym impulsem do działania. Wsparcie emocjonalne jest kluczowym elementem w podróży odkrywania, ponieważ przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Małe osiągnięcia są cegłami, które budują drogę do większych zmian. Patrząc wstecz i widząc, ile już osiągnąłeś, nawet jeśli wydaje się to nieistotne, znajdziesz siłę potrzebną do kontynuowania swojej eksploracji. Podróż nie dotyczy tylko ostatecznego celu. Chodzi o każdy krok postawiony i każde wyzwanie pokonane po drodze. W rozległym wszechświecie ludzkich doświadczeń istnieją historie, które przekraczają to, co zwyczajne i pokazują nam, że zmiana jest możliwa. Pomyśl o ludziach, którzy podjęli odważne decyzje w swoim życiu i w ten sposób nie tylko przekształcili swoje rzeczywistości, ale także zainspirowali innych wokół siebie. Potężnym przykładem jest młody człowiek, który po latach pracy w bezperspektywicznym zawodzie postanowił zostawić wszystko za sobą i podążyć za swoją pasją do fotografii. Bez formalnego doświadczenia zaczął uchwycać obrazy swojego miasta, a stopniowo jego zdjęcia zaczęły zdobywać uznanie w mediach społecznościowych. Dziś jest uznawanym fotografem, a jego podróż przypomina, że pierwszy krok często jest najtrudniejszy, ale także najbardziej satysfakcjonujący. Z czasem udało jej się zdobyć możliwość pracy w firmie technologicznej i w ciągu kilku lat stała się jednym z najbardziej szanowanych liderów projektów w branży. Jej droga jest wyraźnym przykładem na to, że gdy zobowiązujemy się do naszego osobistego i zawodowego rozwoju, możemy nie tylko zmienić swoje życie, ale także pozytywnie wpłynąć na życie innych ludzi wokół nas. To, co łączy te historie, to odwaga wyjścia ze strefy komfortu i poszukiwanie nowych horyzontów. Dzięki współpracy i wymianie pomysłów nie tylko opracowali innowacyjny produkt, który pomaga zmniejszyć marnotrawstwo, ale także stworzyli ruch, który inspiruje innych do przyjęcia bardziej ekologicznych praktyk. Te przykłady pokazują, że eksploracja nowych ścieżek nie jest wysiłkiem samotnym. Może, a często powinna być wspólną podróżą. Siła współpracy jest w stanie pomnożyć wysiłki i wywołać znacznie większy wpływ, niż można by osiągnąć samodzielnie. Jednak gdy słyszymy relacje osób, które stawiły czoła podobnym wyzwaniom, dostrzegamy, że przezwyciężenie jest realną możliwością. Strach może wydawać się dużą przeszkodą, ale inspirujące narracje pokazują nam, że można go skonfrontować i ostatecznie pokonać. To jest istota transformacji, zdolność do patrzenia poza ograniczenia i dostrzegania potencjału, który tkwi w każdym z nas. Na końcu te historie to nie tylko opowieści o sukcesie, ale także zaproszenia do refleksji nad naszymi własnymi podróżami. Każdy z nas ma zdolność do napisania swojej własnej narracji o przezwyciężeniu i sukcesie. Kiedy stajemy w obliczu życiowych wyzwań, istotne jest, aby pamiętać, że zmiana zaczyna się od decyzji i często od prostego kroku. Szukając inspiracji w prawdziwych przykładach, możemy znaleźć potrzebną motywację do działania i odkrywania nowych horyzontów. Te doświadczenia uczą nas, że niezależnie od tego, skąd zaczynamy, Zawsze możemy się reinwentować, uczyć i rozwijać, torując drogę ku przyszłości pełnej możliwości. Dokonanie przejścia w poszukiwaniu nowych horyzontów może wydawać się monumentalnym wyzwaniem, ale w rzeczywistości jest to podróż, która może być bardziej płynna niż się wydaje. Aby zapewnić, że ten proces przebiegnie skutecznie, przygotowanie jest kluczowe. Pierwsza wskazówka to ustalenie jasnego planu, który określi kroki do podjęcia. To wykracza daleko poza samo marzenie o tym, co chce się zmienić. Konieczne jest przekształcenie tych aspiracji w konkretne działania. Określając, co chcesz osiągnąć i jakie masz dostępne zasoby, niepewności maleją, a poczucie własnej wartości rośnie. Ta jasna wizja przyszłości przynosi uczucie kontroli i w konsekwencji większe poczucie bezpieczeństwa podczas przejścia. Innym istotnym aspektem tego procesu jest znaczenie posiadania wsparcia emocjonalnego. Nikt nie musi stawiać czoła znaczącym zmianom samodzielnie. Połączenie z przyjaciółmi, rodziną, a nawet mentorami może być fundamentalnym filarem w pokonywaniu bardziej wymagających okresów. Te więzi zapewniają nie tylko zachętę, ale także sieć wsparcia, która może oferować cenne rady i perspektywy, których być może nie brałeś pod uwagę. Obecność osób, które w ciebie wierzą i są gotowe pomóc, może zrobić ogromną różnicę, szczególnie gdy przeszkody wydają się nie do pokonania. To wymiana doświadczeń i emocji wzmacnia podróż i czyni ją bogatszą. Ta praktyka nie tylko utrzymuje wysoką motywację, ale także wzmacnia przekonanie, że rzeczywiście posuwamy się naprzód. Tworzenie rytuałów celebracyjnych, takich jak dzielenie się swoimi zwycięstwami z przyjaciółmi lub prowadzenie dziennika osiągnięć, może uczynić ten proces jeszcze bardziej satysfakcjonującym. Ta wartość indywidualnego wysiłku pomaga budować pozytywne i odporne nastawienie, które jest niezbędne do stawienia czoła nieuchronnym wyzwaniom, które się pojawią. Każde potknięcie to okazja do nauki, szansa na dostosowanie kursu i kontynuowanie z większą mądrością. Ta elastyczność jest istotnym elementem budowania odporności, pozwalającym ci dostosować się i wzmocnić z każdym krokiem. Podróż może być pełna przeciwności, ale to nie umniejsza znaczenia twojego wysiłku. Każde doświadczenie, zarówno pozytywne, jak i negatywne, przyczynia się do twojego osobistego rozwoju. Zdolność spojrzenia wstecz i uznania, jak bardzo się rozwinąłeś, to potężne ćwiczenie, które karmi pewność siebie i samoocenę. Wykorzystaj ten moment refleksji nie tylko do świętowania tego, gdzie dotarłeś, ale także do przygotowania się na nowe etapy, które nadejdą. Z każdym nowym horyzontem, który odkrywasz, Nie tylko zmieniasz swoje życie, ale także inspirujesz innych do zrobienia tego samego. Każdy krok postawiony poza strefą komfortu to okazja do samopoznania, a to w tym ruchu znajdujemy klucze do odblokowania naszego prawdziwego potencjału. To, co omawiamy tutaj, jest zaproszeniem do działania, okazją do refleksji nad tym, co przed tobą i możliwościami, które na ciebie czekają. Rozwój nowych umiejętności, wzrost pewności siebie i drzwi otwierające się na nowe połączenia to tylko niektóre z nagród, które czekają na tych, którzy decydują się wyjść poza utarte schematy. Każda historia sukcesu, którą dzielimy, przypomina nam, że wyzwania są w rzeczywistości trampolinami do nowych osiągnięć. Kiedy pozwalamy sobie zostawić za sobą to, co nam znane, możemy odkryć świat pełen możliwości, które mogą na zawsze zmienić bieg naszego życia. Świętowanie każdego małego osiągnięcia na drodze jest kluczowe dla utrzymania motywacji i radości w podróży. Zmiana może być przerażająca, ale jest również szansą na odnowienie naszych marzeń i odkrycie na nowo siły, która tkwi w nas. Każdy krok się liczy, a każde doświadczenie jest cenną częścią naszego rozwoju. Refleksja nad Twoją osobistą podróżą może przynieść potężne i inspirujące spostrzeżenia. Pamiętaj, że eksploracja to przygoda, która jest tego warta, a każdy z nas ma zdolność kształtowania swojego własnego losu. Otwierając się na nowe doświadczenia, pozwalasz sobie nie tylko marzyć, ale także działać. Dla tych, którzy szukają więcej zasobów i wsparcia, podróż nie kończy się tutaj. Istnieje ogromny świat informacji i społeczności gotowych pomóc Ci osiągnąć Twoje cele. Czas na pierwszy krok i przekształcenie swojego życia.